A na nas, na jarzenie umysłowe, dietę w porę, to co gdzie, o której porze, nie schematem czasu się kierując na początku może, alarm włączając, wyłączając, ustanawiając sobie, a potem się wczuwając, rozpoznając stylem węża, rozpozując coś więcej, trzy D, a nawet siedem D, a nawet osiem i nieskończone treści T w sobie kreując, ucząc się i wilow swego, kiedy co zastosować, użyć, mieć, co przyjąć, co spożyć, ile i ile aż i ile tylko, ile czego, na palecie T, jak przy malowaniu, by nie za wiele farby zmarnowaniu, nie. By móc spożyć to i nie tyle, że jako aż tak, tylko to co funkcja, bo najważniejsza jest funkcja, a potem piękno liczy się też. Funkcją kierując się, tworząc to, rozpoznając też w porę mogąc uczynić rozpoznanie w swoim myśli, czy medytacją, medytacyjną funkcją jest rozpoznanie tego, co we mnie dzieje się, a jeżeli rozpoznanie, czy pod wpływem marihuany, ale to też aura, aury, aury, aureoly, aury buzujące różne co, że maszyny, ludzie też mają swoje też geny, które jak elektryczne jakby narzędzia biomechaniczne tworzą, przyjmują sygnał, sygnalizując na zewnątrz coś też psychę zależna, połączona z genami mogąc i też realizując złością, jak złości dużo, to inni czując to w niedobrze, albo poddając się temu, czy summa summarum, nie daj Boże, mają pigmy, sigmy, ósemkę, czy nawet aury, więcej tego, pośrodku wychodzi wrażliwy ktoś z wrażliwego, złość, nienawiść, zło jak co, jak ten, co gdzieś kiedyś co, a gdyby tak, ogrodnik miał i ogród posadził, a w nim tak wiele rzeczy mógł. A potem przychodzi ktoś i mówi, że to pozrywać mogą, a tego nie ktoś zachować się nie może w porę, bo nie umie, to jak wtedy ogrodnik poczułby się, że zmarnowana praca jego i to aż tyle zachowania z myślą o tym, że z takiego drzewa wyrośnie tyle owoców, tyle warzyw wszystkiego dla innych, z myślą tego, co kto gdzieś innych zakotka czeka planety Ziemia i w ogóle, że to tyle zmienia, że on już wie, plan taki ma, Boże, że jak tylko to zrealizuje, to tyle będzie tego owocu wszystkiego, że będzie i do przodu potem zabawa wszystkiego, będą mogli z tego i będą mogli drewna wszystkiego pełno i że zabawy, hulaśki, co tylko wyobraźnia podpowie, że miło i w porę, to jak przychodzi ktoś i urywa to nim, to wyrośnie to co potem. Co czuje on? Złość i czuje złość, żeby wiesz, panikę, nie wytrzymał, po prostu złość, złość, złe jakieś milczenie do ogrodu przychodzą, potrzeby złości, narzekania, bo ja nie wytrzymuję, co mówi wtedy. Rozpierducha, złość, wkurwucha, złość, agresja, hmm, i nie wytrzymuje. A jeszcze gorzej, gdy w porę pojawia się jeszcze coś. Jakiś zamysł podszedł, hmm, schemat dziwny, że jakiś El na niebie rzekomo, że jakiś Jezus. Jezu, jaki to Jezu? Mówią, Jezu nazist? Coś takiego, że co? Że nie ma twarzy, że pokazać ją?
Może pokazuje gdzieś komuś coś, manipuluje na wnuczkę, na wnusie, na coś tam, coś tam trusie, na niby coś tam halunusie i haluny posyła, bo jakaś taka rozkmina, bo jakaś magia. Może coś rodem z gier, że rzekomo czymś, nie wiem czym i co i jak, gdzie. Potem coś w porę, tylko zaradzenie mogę, da, że dieta tyle odmienia, że halunom nie daje się. Nie. A coś nawet więcej można odebrać, coś więcej, humanoidowa afera, nie, era. Era wodnika, że się nie przelewa, przelewać się może, że nawodnienie, odżywienie umysłowe też, neurotransmitery, e, endokanabinoidowe receptory. A gdy jeśli ktoś L jakiś tam posyła, mówi Jezabel, żeby on, bo on wie wszystko, tylko nie wie, a Jezabel dowiedz się, co wiedzą. I potem nagle dowiaduje się to, co wiedzą i używa tego, co wiedzą ludzie dookoła. Czy to niepodejrzana jest mowa? Mowa niepodejrzana, ale że jako, że nie sugerując się tym jak taktom, że jakoś mowie, formie i w ogóle, tylko temu, co w treści jest zawarte i to, co kto umie faktycznie wywiązać się z tego względem innych siebie i tyle aż co obiecane, że na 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 i że mogąc, a jaka Jezabel, taka Jezabeluwa, czy może ich ta jakaś klanowa, czy jakaś mafio, coś tam, pff, podstępuwa, że jakoś tak posyłane, coś tam zająkane, potem coś chcą mówić pod szeptem, potem powtarzane, w dość medytacyjny, dożywiony sposób, zachowując harmonię, zaspokojenie, zadowolenie, że ma to i tamto, a potem przychodzi i mimo tych schematów odgrywa rolę jakby bezdomnego i widzi wtedy bardziej wyraźnie od tej strony to coś, co wierzę, że tak właśnie można to dokonać też, choć tego podjednać mógłbym się, ale nie chcę, po co mi to, bo na tyle wiem, co na mydle to rozpoznałem, niezbyt głęboko, a i nie już też. Że na pewno książki opisane, poemy i inne treści przekazane, podane, to Jezus wszystko wie. I taka gra, kiedy która w końcu ujawnia się i po co to czyni do pierdy jakieś coś też ku tym, tym. Jak już nagrane było też treści tej, to na wsi, że to jest tak jak jest. Jak Jezus szedł z krzyżem, ciężko mu było. Szedł i jego niewierność, i niewierność, niewierność. Niewiara, niezrozumienie innych, popierdy do pierdy, do jebki, ego ich tak zachowujące się, bo jakoś tak ukształtowane i rozumujące, pojmujące rzeczywistość w ten sposób dziwny jakiś jak coś. To winni sobie tego schematu rozpoznania samego siebie, poświęcenia swojego ego, zrozumienia, zrozumowania, rozumowania, zrozumienia ku temu celu, mając wyższy rozumienie, wizję tego, co Chrystus miał też, realizacji czegoś na ziemi więcej. To ten system Eden, co? Spojednany ku temu, żeby kosmos nadając tu mógł i jeszcze więcej, co już nadaje cały czas i potem <laughs> żałując, że to aż tyle nadane było i tego nie ma. I nie dostaniemy, ale trudno, już lepiej późno, lepiej jakoś teraz, a nie późno, później w ogóle. A w ogóle to w ogóle, że nie. A potem co? Jazabeluwa, Jazabeluwa, Jeżuniuwa, że jakoś coś tam. Halunuwa, halunacja, że jakoś narracja, jej miła akcja, że przychodzi, zjawia się, gdy tylko ktoś coś wymyśli, jak w filmu Matrix.
Pojawia się, zjawia, że jakaś żawa, że jakieś wyczucie w głowie coś. Potem pośle co? Może treść weź sugar, weź cukier, e? Może kawunia, bo kawunia albo cukrunia. Tylko wtedy mózg dostaje takie informacje do mózgu, że nie broni się zbytnio, a coś tam jakby otwarty, coś tam jakby coś gdzieś też, może też obawy rządowe, że pod wpływem tego ziela marihuana wcześniej. Umysł otwarte też, kreując, tworząc, dokonując, lecz tego nie wiedząc aż na tyle, ale że w porą rozpozując, że jakoś też widząc na drodze, czy gdzieś, że obawy, że niektórzy wtedy zbytnią otwartością umysłową poddają się temu, że taka Jezabeluwa, Jezabeluwa, to jest tych takie jakieś tak, coś tam, taka jakaś, taka, co się zazjawa i potrafi też podszywać się pod myśli. A nocą, gdy człowiek śpi, gdyby tak naukowiec medytujący zaobserwował w porę, nie ingerując, nie reagując, tylko w spokojnym stanie obserwując, by rozpoznać w porę i nie odegnawszy, tylko reagując tak, żeby rozpoznawszy, mając też cykl, sposób, schemat wyjścia, zaradzenia, odrodzenia do przebudzenia w sensie też. Jaka? Śniadaniowa dieta. A exercise, przebieżka, rozpoznanie muzyka, narracja, mowa, akcja i rozpoznanie, czy to dzieje się, że to takie miejsce do spania dla kobiety, partnerki dobre jest. To od partnera jako dwa mogłoby być wymagane dobre, dobre, dobra, dobre, dogadane. Taki kobieta też mogłaby partnera w nocy obserwować i rozkminiać i nic nie knuć. I tylko zaufani ja, zaufana osoba mogłaby takie coś uczynić, rozpoznać na raz, dwa, trzy i całą noc, by móc czuwać, a nie żadna kawunia, tylko rozmarinus i inne zioła dostępne na planeta Ziemia. Jeszcze jest ich więcej do rozpoznania i to coś zmienia. Zmienia to każdy aspekt życia i to na więcej, na lepiej. Tak jak bez wody jest jakoś słabiej, a z wodą nagle jest super, cudownie, że dużo, dużo lepiej niż bez, jak na pustyni na przykład. Ojej. A teraz mogąc rozpoznawać dzięki medytacji, a na pewno dożywieniu przede wszystkim, bo bez, a sama medytacja nie pomoże. A jeszcze ziel, marihuana, ale gdzie w porę? Bo aura rozpoznania wśród ludzi odczuwa się tak, muzyka to pomaga też, technika, metodyka, na, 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 na. A gdzieś w autobusie, przy równowadze, gdzie mózgowie móżdżek, ten odpowiedzialny za równowagę stymuluje się też, on też wysyła jakieś coś, sygnały, chemia, gdzieś mózgowie też i w ogóle ciało też, wszystko fajnie, geny też, współgra, że to fajnie, że taka półkula i to lepiej, wtedy to we mnie to jest lepiej, rozpoznanie, pułap, dożywienie. I nie poddając się temu, a trzymając się z tym właściwą technikę oddechem, spięcie, napięcie, rozluźnienie, rozluźnienie, ku rozluźnienia, przy jak najbardziej. A napięcie tylko tyle, co trzeba i patrz, i mózg uczy się reagować w porę, ping, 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 ping. Jak się zachować? By mieć jak potem nagrodę, nagrodę endorfinka, nagrodzenie naturalne, a nie kawą przed, bo to zaburzyja, zaburzyja, zaburza i nie nagradza takie, że to nauka, a potem nie przychodzi tak. A jednak potem jakby cierpienie, że obolenie, że sportowe takie podejścia, potem podniecenie, ekscytacja, że to była swojego życia narracja mózgowia, swojego wysilenia, rozumowania, że wow, że to coś w życiu zmienia, że to pełnia, że mogąc coś pojąć, że potem przyda się gdzieś dalej, surfing coś, gdzieś dniem, potem też może i nocą, że mogą i nocą obserwując, stymulując, przygotowawszy do treningu, że wow, patrzy, patrz, patrz, chciałbym też patrzeć na kobietę swą, na, na, na.
Na śpiącą i obserwując, nastrajając się przy blasku świec. Odpowiednio gdzieś w dystansach takich, że nie oślepi mnie i ukaże, i oczy też nastrajawszy, i u, że niby śpię. A ktoś z dziecka taką grę zna, zna gry, że jak śpi, że oczy ma przymrużone, to jednak widzi, a niby śpi. Nie jak ninja schematem ninja, oko, co obserwować, która gdzieś coś nakłada na kobiety, że takaś energia, że jakaś dusza, że jakaś miała mowa i nie dając się temu, nie dać się ekscytacja, halucynacjom, bo to jeżeli w nas, to może my, może reakcja nasza na to, że tego nie znamy, to rozpoznajemy, to pozostają, zostają w stanie medytacji od Buddy, by nie dać się w jedną, ani drugą, ani trzecią żadną stronę, lecz po środku, tu gdzie jesteśmy sobie, rozpoznawszy obiektywnie, mając, zrozumiewawszy na schematy, na różne czynniki, mając, mając, tworząc, kierując, tworząc. Proszę bardzo. Jest zabyluwa, gdy próbuje się podszywa pod umysłowuwa, gdy podszywa się i ktoś nakłada te, że to jakiś il, że to jakaś dusza, że jakiś tam ci, czego co człowiek nie postrzega, ci percepcją wyżej rozwinięci widzą i wiedzą. I mogą, i nie trwonią, a coś chcą podpowiedzieć, to mogą, lecz nie od razu jawnie wszystko tak fajnie, tylko jakoś może niezabawnie, może z zabawą też, a może, że inni już wiedzą, zakładają, jak nie jeden zakłada, że, że wszystko każdy ma, że każdy zna, że na kogoś czeka, na na na, jakiś sygnał, hasło i sialala. Zebluwa może też pod szeptem coś myśli, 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 potem, że kanał też może u, zajumać, potem się trzymać i potem próbować, jak wiele razy wcześniej, też rozpoznane w terenie, próbując i nie chcąc poddawać się, ciągle schemat próbując, bo tylko tym żyje, bo jest jakoś tak gwizdują z nieba, nie wiadomo co gdzie. Schematowa, może jakaś sąsiadowa z sąsiadami gdzieś, że tak bardzo się patrzy, że to tak wie dla niej, żeby coś właśnie na tym korzystać i umać, że naziukać, że nalumać, że jakoś coś gdzieś ku czemu i zawsze potem jak Jezus Chrystus to gdzie i potem, że jak Jezus Chrystus, Jezus, że Jezus z Nazaretu to jakoś ten, czy na pewno, że z Nazaretu, bo jak nie czysty, to czy czysty, a jeśli czysty, to historię swoją przedstawiłby. I jawnie, oficjalnie za przewiny, tak jak Jezus Chrystus, który był dwa tysiące lat temu też. Co nie był super sympatyczny od dziecka, od dziecka na pewno też, ale złością też coś gdzieś komuś krzywdę może uczynił też. I potem współczucie, zrozumienie i w ogóle, że poznanie świata i życia i potem też żal za to. I potem też coś więcej zrozumiawszy, zrozumiawszy i cieszywszy się, że kogoś się nie śmierciło. A nawet jeśli to co ludzi przewinął, wtedy przebaczywszy, zrozumiewawszy, że kurczę, że takie rzeczy się zna, że na przykład jak ludzie kiedyś wojna, no, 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 ktoś gdzieś kiedyś w amoku halona dostał, bo coś się zdarzyło, bomba czy coś tam i nagle zaczął strzelać do swoich, nawet do rodziny, oh my gosh, oby nie i oby już nigdy więcej, a gdyby jednak coś, nie daj Boże, się wydarzyło coś takiego głupiego, to wtedy by ludzie w panikę nie wpadali, a żeby dożywiani co dzień, w porę, zachowane umysłem techniki, rytuały, metodyki swoje, życiowe, miłosne, różne w aspektach wielu, umieli zachować się w każdej. I byłoby wtedy lepiej, bo mniej wtedy tych, co by Ku leniom, a więcej ku tym, co ku istnieniom, tworstwa, przetrwania, ewolucja i wilów, narracja. A Jezabelowa lubi powtarzać, nadawać, coś tam ma, że jakieś cycki ma, że w nich mleka tyle ma też, by miała, gdyby dziecko w sobie miała, lecz jeszcze nie ma. I szuka faceta, partnera i ciągle luka i coś tam, coś tam, może jakaś jej haluka, haluka, halua, coś tam. Może z halą, może z jakiejś innej wyspy, a może w ogóle z jakiejś tam kosmity, z kosmicznej planety, poznaje ludzi, jakąś taką grę ma. Jak ten, co kapuśniak, też lubił uwielbiać, potem se stukać w jeden bark w drugi i dawać se znaki i inne jakieś nauki, że ma dwa barki. A one też barki mogą i mogą na nich nosić coś, choćby jakieś ile i pokazywać im takie właśnie te miny, te przemiłe, takie śmieszne, zabawne, że takie to fajne, że takie to ha i że nie tylko samemu sialala, tylko jakoś tak sąsiadem, sąsiadami i że ciekawiej, a po co kosmita wzywa i kapuśniak, że dla kapuśniaka, że kapusty tyle, że może ruszyć do innych, przedstawić coś, poznać więcej niż tylko dla siebie, że nie żydowska tam jakaś tam przewina, że taka wiedza wielka, że tylko chwila, że tylko dla siebie, a potem Babilon, niewola. Właśnie za to, co Bóg powiedział, że to ich taka kara, że właśnie za to, że nieoficjalnie, ale do czytania idzie na logikę, zrozumie, że tak. To ludzie, że w tak, Jezabelowa też przecież nie chce iść w niewolę, a i może jest, to dlatego może by sypnęła już teraz całą wiedzą całego świata i że well. I nikt nie doczekać się nie może, kurde, aż tyle, żeby w porę już wystąpiła na palu, na balu, może na palu, może na balu, może, może pal, hi pal, like in England, jak mówią do kolegów, do znajomych minionych też w pracy, cześć kolega, jak się masz, hi pal, może na palu, może na palu drewnianym takim też wystąpić, aby mógł, jak Indianie co spinają się, żeby wykazać męskość, swoją inicjację, inicjacja swoją intuicją, swoją atrybutami męskimi, przewagi w ewolucji, że to się liczy, że takimi sygnałami, że to jakoś coś więcej, nie chcą zgrozić, bo po co, tylko realizując siebie, czy dniem, czy nocą, sobą po sobie gdzieś, działając, kreując, innym szanując, nie mając coś jakby coś, coś dodając i idąc przed siebie, żeby jak najwięcej, żeby już ten Eden był zaistniał, żeby mieli miłość, żeby była wiekuista. Chrystusowa, właśnie ta, nie jakaś taka tam obrazkowa, groteskowa, tylko taka żywa, prawdziwa. Rodem z ogrodu. Si. Ananas.